Witamy siostrę serdecznie. Cieszymy się, że zgodziła się siostra na udział w cyfrowej dziecięcej encyklopedii Wielkopolan. Wszyscy stwierdziliśmy, że robi siostra wiele dobrego, poświęcając się przy tym całkowicie. Dobrze będzie, jeżeli takie przykłady do naśladowania znajdą się w naszej encyklopedii. Kiedy siostra poczuła powołanie i postanowiła wstąpić do zakonu?
Bo trudno powiedzieć, nie? Kiedy tak naprawdę poczułam? Mniej więcej rok przed maturą. Pierwszy raz spotkałam się z siostrami wtedy, zakonnymi, w kole, w liceum ekonomicznym. Pierwszy raz miałam kontakt z nimi, pierwszy raz pojechałam do sióstr na rekolekcje i właściwie tam zaczęła się moja droga życia zakonnego. To było rok przed maturą.
Jak to się stało, że znalazła się siostra na Madagaskarze?
I przede mną wcześniej, 6 lat, wyjechała siostra z Polski, z Tymbarku dokładnie, na Madagaskar. Kiedy ja pisałam prośbę o wyjazd na misję, moje władze zdecydowały Madagaskar, dlatego że tam już była jedna Polka do współpracy z nią. Dlatego był Madagaskar. Poza tym ja znałam język niemiecki, co właściwie nam nie bardzo służył. Na misję potrzebny jest albo francuski, albo angielski, no i hiszpański, bo najczęściej to są kolonie, były kolonie. Ja ich nie znałam, więc było obojętne gdzie. Czy to będzie Kenia, czy będzie Madagaskar. Tyle tylko, że tam już była jedna Polka. I z tego względu jechałam na Madagaskar.
Na czym polega misja siostry na Madagaskarze?
Na Madagaskarze misje polegają naszych jako zgromadzenia na tym, że organizujemy szkoły, czyli uczymy dzieci lub też pomagamy, żeby się uczyły w szkołach państwowych. Przygotowujemy stołówki, dajemy jeść, jeżeli to jest możliwe. Leczymy, zależne od misji, zależne od miejsca, od sytuacji, w jakiej się dane szkoły znajdują. Tam, gdzie ja jestem od 7 lat, prowadzimy szkołę podstawową i gimnazjum. Mamy około 1200 dzieci i mamy 7 szkół na wioskach. Mniej więcej każda szkoła liczy około 100 dzieci, czyli ogólnie obejmujemy opieką 1900 do 2000 dzieci rocznie.
Siostra uczy dzieci i zamieszkuje z innymi misjonarkami w trudnych warunkach. Skąd się wzięły budynki, z których korzystacie? Kto przygotował całą misję?
Misja, na której jestem, ma już 50 lat. Była budowana przez misjonarzy ze Świętej Rodziny ze Szwajcarii. Są to budynki dobrze zbudowane w porównaniu z miejscowymi warunkami. Szkoła jest dobrze przygotowana, z tym, że brakuje wewnątrz, brakuje książek, brakuje zeszytów, brakuje wszystkiego, natomiast jako budynki są bardzo dobre. I to już przygotowane 50 lat temu, budowane 50 lat temu przez misjonarzy.
Jakie warunki do nauki i życia mają dzieci na Madagaskarze?
Inne niż tu. To znaczy, nasze dzieci nie mają książek, przynajmniej tam, gdzie ja jestem na misji. Są za drogie, jest trudno je dowieźć, trudno kupić. Młodsze dzieci piszą na tabliczkach, oszczędzając po prostu, nie ma na to, żeby im kupować zeszyty. Piszą kredą. W starszych klasach dzieci mają zeszyty i używają długopisy czterokolorowe, czerwony, zielony, niebieski i czarny, tym piszą. Nauczyciel pisze na tablicy, uczeń przepisuje do zeszytu i tego się uczy. Jest bardzo trudno o książki. Zorganizowaliśmy bibliotekę ze starych już książek używanych. Uczymy dzieci czytać, ale nie stać jest na tyle, żeby dzieci miały w klasach. Więc to, co mają, to mają zeszyty, mają długopisy i tablice. Lekcja trwa godzinę 15 minut. Uczniów jest 50-60 w klasie. I jeden nauczyciel przygotowuje ich.
Czy na Madagaskarze jeździ dużo samochodów?
W stolicy tak, w centrum jest dużo samochodów, są to najczęściej używane, dawne samochody. Kupują je z najbliższej wyspy, z La Réunion, to jest wyspa jeszcze francuska, bardzo bogata. Więc często te samochody używane są przesyłane do nas, kupowane, więc jest dużo samochodów w stolicy. Dalej od stolicy jest mało. W moim regionie, w moim miasteczku są 2 samochody na misji i są może 3-4 w całym miasteczku i to jest wszystko.
Czy są tam niebezpieczne zwierzęta?
Są krokodyle. <laughs> Nie są tak niebezpieczne dla nas, ponieważ u mnie nie ma. Najbliższy krokodyl żyje około 150 kilometrów ode mnie. Więc są tylko krokodyle i są plemiona, z którymi pracuję, to są plemiona hodowców bydła. Są zebu, są niebezpieczne, powiedzmy, nie? Jeżeli tam się im wejdzie w drogę, ale tak jak same nie atakują. Z innych zwierząt nieprzyjemnych, może nie tyle niebezpiecznych, to są węże. A poza tym mamy drobne zwierzątka, więc raczej takiego niebezpieczeństwa nie ma.
Jaki jest klimat na wyspie? Czy są tam jakieś niebezpieczne zjawiska?
Są cyklony. U nas są dwie pory roku. Jest pora deszczowa, pora sucha. W tej chwili zaczyna się pora deszczowa, czyli lato. I w porze deszczowej przechodzą przez wyspę cyklony, czyli burze, deszcze i wiatry, które niszczą wszystko. Jak jest większy, zniszczy nawet takie budynki, jakie my mamy, murowane. Jak jest normalny cyklon, niszczy budynki, które ludzie mają, budują tam szałasy takie powiedzmy, z drewna, z ziemi.
Co ludzie jedzą na Madagaskarze?
Podstawą żywienia jest ryż. Ryż i manioka, korzenie manioki dla ludzi biedniejszych. W moim regionie dużo się używa właśnie manioki, ponieważ to są tereny suche, jest mało deszczu, czyli ryżu jest mniej, powiedzmy. I warzyw jest bardzo mało. Jest też mało owoców. W moim regionie jest mango na Boże Narodzenie, to jest owoc bożonarodzeniowy, papaje i banany. I innych owoców raczej rzadko można zdobyć.
Jakie ma siostra plany na przyszłość?
Wrócić do mnie, <laughs> wrócić na Madagaskar, takie mam plany. A co będzie dalej? Chcemy doprowadzić, żeby ta szkoła, ta misja, w której jestem, żeby była samodzielna, żeby mogli żyć bez pomocy. Na ile nas będzie stać, zobaczymy i jak długo to będzie trwało. Chcemy doprowadzić do tego, żeby ci ludzie mogli żyć sami, własną pracą, własnym wysiłkiem, żeby nie potrzebowali cały czas wyciągania ręki do drugiego, nie? Poza tym chcemy doprowadzić też, żeby dzieci mogły się uczyć. Wszystkie dzieci, bo u nas nawet na połowa dzieci, 50% nawet się nie uczy. Więc chcemy doprowadzić, przynajmniej w regionie, w którym jestem, żeby dzieci się uczyły i żeby miały szansę uczyć się dalej, nie tylko skończyć podstawową i koniec. Szczególnie dziewczęta.
Dziękujemy bardzo za wywiad i życzymy siostrze i wszystkim misjonarkom dużo zdrowia, sił i wytrwałości w tej trudnej pracy. Szczęść Boże!